Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj czas na czytelnicze podsumowanie kwietnia. Tak jak zwykle w ciągu miesiąca wydawało mi się, że czytam stosunkowo niewiele, że nie mam czasu na te lektury, ale jak położyłam przed sobą cały stosik książek, które udało mi się przeczytać, okazało się, że jest ich całkiem sporo. Zaczniemy jednak od książki, po którą sięgnęłam jeszcze w marcu, o której zapomniałam Wam opowiedzieć ostatnim razem, czyli od książki Nieidealnie dopasowani. Przesłuchałam w audio, oczywiście ze względu na lektora, bo sama książka wybitna nie była. Mamy tutaj historię dziewczyny, która pracuje jako swatka w firmie swojej matki. Matka nie widzi jej w tej roli, ale dziewczyna bardzo chce udowodnić, że uda jej się zeswatać jakąś parę szczęśliwie, że uda jej się poprowadzić dalej tą firmę, ponieważ matka planuje przekazanie tej firmy jej siostrze. Ta siostra jednak ma dryg do rozpoznawania aury ludzi, ale średnio ma dryg do biznesu. Więc główna bohaterka postanawia, że udowodni matce, że ona jest w stanie poprowadzić dalej tą firmę, zeswata jakąś parę. No a żeby utrudnić jej to zadanie, matka mówi, że w takim razie ma znaleźć parę dla swojego najlepszego przyjaciela. Ten facet jest oczywiście przystojny, błyskotliwy, zabawny, fajny i tak dalej, natomiast jest też bardzo wybredny, a jego podstawowym problemem jest to, że on nie chce właściwie się wiązać. Absolutnie nie widzi takiej opcji, że on ma być mężem, ma być ojcem. Wiąże się z tym pewna trauma z dzieciństwa. No i jak przypuszczacie, bohaterowie oczywiście w pewnym momencie zorientują się, że tak naprawdę są zakochani w sobie nawzajem. Problemem tutaj będzie właśnie ten element, że dziewczyna bardzo chce być matką, bardzo chce mieć dziecko i planuje sztuczne zapłodnienie, natomiast ten chłopak nie chce się absolutnie na to zgodzić, żeby ona, wiecie, szła do jakiejś kliniki i robiła to w sposób sztuczny, no ale z drugiej strony absolutnie nie widzi siebie w roli ojca, w roli partnera, w roli męża, więc muszą pogodzić te dwa światy. Oczywiście książka nie jest szczególnie wymagająca, prawdopodobnie gdyby nie to, że słucham jej w audio, to bym jej nie kończyła, bo to nie była jakaś porywająca historia, na pewno nie była zapadająca w pamięć. Fajnie słuchało się tego przekomarzania bohaterów, ale nic poza tym. Także to było jeszcze domknięcie marca, natomiast pierwsza książka, po którą sięgnęłam w kwietniu, to było Po trupach do celu Alka Rogozińskiego. Kolejna komedia kryminalna, oczywiście zachowana w stylistyce autora. Mamy tutaj aktorkę, która właściwie jest w stanie zrobić wszystko, właśnie pójść po tych trupach do celu, żeby powrócić do dawnej świetności i tak dalej. Po drodze jakieś morderstwa, jakieś tajemnice z przeszłości, jakieś relacje z byłym mężem, standardowe klimaty generalnie Alka Rogozińskiego. Napisane jest to fajnie, w momencie lektury jak najbardziej super. Jedyny problem, jaki mam z książkami tego autora, to to, że po czasie one mi się zlewają w jedną. I dzisiaj tak naprawdę patrząc na tytuł Po trupach do celu, to musiałam sobie mocno przypominać, o co właściwie chodziło. Bo te książki wszystkie są w miarę w podobnej stylistyce, w sensie stylistycznie są napisane tak samo, ale dotyczą świata show biznesu, pojawiają się aktorzy, modele, cały ten taki trochę celebrycki świat. Na to wszystko jest oczywiście pisarka Róża Król, która wykorzystuje te elementy w kryminałach.
Jakby wszystkie te książki zbudowane są na podobnej kanwie, więc one po lekturze, po czasie jakimś tam, który minie od lektury, zlewają się absolutnie w jedno, natomiast są fajną rozrywką w momencie czytania, a czasami o tą rozrywkę dokładnie mi chodzi, więc po książki tego autora zawsze sięgam. O następnych dwóch tytułach, za które się zabrałam w kwietniu, już Wam opowiadałam. Porównywałam książkę Nicholasa Sparksa Powrót z książką Tomasza Kieresa Nasz kawałek świata. Link do tego filmu zostawię Wam w opisie, żeby teraz się jakoś szczególnie nie rozwodzić. Powiem tylko, że tak jak to jest po prostu nudne, tak to jest przeromantyzowanym, ale bardzo sztucznym pierdololo. To jest książka o niczym, to jest książka o czymś, tylko ciężko jest określić o czym i jest po prostu nudna. Natomiast tutaj dzieją się rzeczy po prostu niestworzone, niewiarygodne. Obie te książki mi się nie podobały, natomiast jeżeli miałabym wybierać gorszą z nich, z całą pewnością byłaby to ta. Dlatego, że po prostu to nie jest ani moja stylistyka, ani mój temat, ani mój sposób konstruowania fabuły. Wiecie, tutaj bohaterowie mówią o wielkiej miłości, czy w ogóle rozważają tą wielką miłość, chociaż nawet nie wiedzą, jak mają wzajemnie na imię. Przez całą książkę właściwie bohaterka nie ma imienia, określona jest jako Trouble. Jest tu mnóstwo rzeczy niewiarygodnych, nierzeczywistych. Finał jest odklejony totalnie od rzeczywistości, hollywoodzki, ale taki nie w pozytywny sposób, tylko taki negatywny sposób. I generalnie pod koniec bohaterowie biegną razem w stronę zachodzącego słońca, to jest po prostu no, pozbawione jakiejkolwiek logiki. Natomiast u Sparksa tej logiki jest trochę więcej, natomiast po prostu nie ma porywającej fabuły i nie ma tego romantyzmu, na który liczyłam. O obu panach mówi się, że właśnie to są specjaliści od pisania takich obyczajówek. Kieres jest zresztą porównywany do Sparksa, właśnie mówiono się, że to jest polski Nicholas Sparks. Obu panów mogę wrzucić do jednego worka, do worka z etykietą obyczajówka pisana przez facetów, nuda. O nudzie z całą pewnością nie można mówić w kontekście kolejnej książki, czyli Mortalisty Maxa Chorneya. Tylko że niestety tutaj też nie można mówić o za dużej wiarygodności fabuły. Generalnie mamy tutaj taką historię, że mężczyzna zatrudnia się w firmie sprzątającej. Ta firma sprzątająca sprząta m.in. miejsca zbrodni. I w jednym z takich miejsc właśnie mężczyzna orientuje się, bo jest obdarzony wyjątkowym talentem, wyjątkową wiedzą. Potem okazuje się, że nie jest osobą, za którą się podaje. W związku z tą właśnie swoją wiedzą okazuje się na tym miejscu, które oni sprzątają, że coś tam jest nie w porządku. I kiedy zaczynają sprzątać dokładniej, szukać, okazuje się, że w tym domu doszło do zabójstwa i prawdopodobnie ofiara tego zabójstwa jest sprawcą innych czynów, ponieważ w piwnicy tego domu zostają odnalezione zwłoki w różnym stanie, w większości już zmumifikowane, w różnych pozycjach, w większości zwłoki dzieci, no i pada podejrzenie właśnie na tą osobę, która już jest ofiarą tego kolejnego morderstwa. Fabularnie, jeżeli chodzi o ten element zagadki, było nieźle. Nie było to szczególnie nieprzewidywalne, ale było w miarę angażujące, czytało się szybko. Natomiast to, co mi nie pasowało, to jest to, co też mi nie pasuje u Mroza, czyli po pierwsze zarzucanie czytelnika mnóstwem informacji, które są zbędne w kontekście bieżących wydarzeń książki. Po drugie, tworzenie z bohatera kogoś nad Takiego nadczłowieka, może to będzie za dużo powiedziane, ale to jest geniusz, to jest osoba obdarzona wyjątkowym intelektem, wyjątkową wiedzą, która właśnie podszywa się pod przeciętnego, zwykłego Kowalskiego. Podobny motyw, co był w Behawioryście. Pewne elementy do bohatera po prostu przychodzą jakby same z siebie. Do tego jest sporo takich hollywoodzkich zachowań, hollywoodzkich zwrotów akcji. Nie szczególnie wiarygodne. Jedyny plus to było to, że czytało się naprawdę szybko. Książkę przeczytałam, nie wiem, w godzinę czy półtorej, także naprawdę to była angażująca lektura, ale z pewnością nie zapadająca w pamięci i nie jakaś szczególnie wyjątkowa. I tak jak Wam mówiłam po lekturze, gdyby nie to, że widziałam i Mroza, i Czorneja na żywo, to miałabym wątpliwości, czy to nie jest przypadkiem ta sama osoba i któreś z tych nazwisk nie jest pseudonimem artystycznym. No ewentualnie druga opcja jest taka, że mają tego samego ghostwritera, o to ich oczywiście nie podejrzewam, ale to jest stylistycznie tak bardzo do siebie podobne, że nie wiem, czy to przypadkiem nie jest próba korzystania z pewnych zabiegów, które do literatury polskiej kryminalnej wprowadził Mróz i wiecie, i ta masowość wydawanych książek i tak dalej, ale to jest gdzieś tam temat na osobną dyskusję. Mortalista wybitny nie był, w pamięć jakoś szczególnie nie zapadał, ale był dobrą lekturą rozrywkową w momencie czytania. Kolejna książka, za którą zabrałam się w kwietniu, to było Daughters of a Dead Empire. Tutaj mamy retelling Anastazji. Ja tak naprawdę nigdy z tą podstawową historią Anastazji nie miałam do czynienia. Nie znam tego w formie bajki, w formie jakiejkolwiek innej. Nie znałam jakby pochodzenia oryginalnego tej historii. Jasne, coś tam mi się o uszy obiło, natomiast nie była to taka wiedza, która pozwoliłaby mi weryfikować, jak daleki jest ten retelling od faktycznych wydarzeń. Sama książka była nie najgorsza, natomiast no, z całą pewnością nie była porywająca. Ja raczej się męczyłam czytając, bo było dużo nawiązań politycznych. To znaczy mamy przedstawioną historię dziewczyny, która ukrywa się jako wieśniaczka, że tak powiem. No i ona się właśnie wplątuje w tą relację między komunistami i niekomunistami. Ja nigdy nie byłam specjalistką od historii Rosji i te wszystkie wojny rosyjskie właśnie to była zawsze moja historyczna pięta achillesowa. Nigdy nie wiedziałam, kto jest kim i kto jest po której stronie. Książka mi tego niestety nie wyjaśniła. Nie taka była jej rola oczywiście, natomiast trzeba by się było odnajdować w tych realiach historycznych, żeby móc dobrze odnaleźć się w książce. Ona z takiej perspektywy czytania o historii przygodowej była w porządku, natomiast mi właśnie wprowadzało duże zamieszanie to, że po prostu nie znałam jakby podstawy, a nie umiałam się do końca połapać w tym, kto po której stronie, kto jest dobry, kto jest zły. Do tego było to troszeczkę przegięte, także w ogólnym rozrachunku jakoś nie będę wspominać szczególnie dobrze tej książki. Gdzieś tam, wiecie, no dużo czasu nie minęło od lektury, a ja mam takie, że no gdzieś tam fabularnie dzwoni mi w którymś kościele, natomiast nie jestem tak do końca w stanie przywołać wszystkich wydarzeń, wszystkich bohaterów i tak dalej, a to świadczy o tym po prostu, że książka nie była jakoś szczególnie wybitna. Trochę podobne odczucia już po kilku tygodniach od przeczytania mam względem kolejnej książki, czyli Mrocznej Krypty V.E. Schwab. Tutaj mamy The Archived Uśpieni i The Unbound Przebudzeni. W momencie lektury było ok.
Natomiast teraz, te 2 czy 3 tygodnie po przeczytaniu, ja pamiętam ogólny zarys tej historii, pamiętam klucze, pamiętam odsyłanie właśnie tych różnych historii i jakby cały ten świat wykreowany, ale nie pamiętam detali. Także to znowu trochę świadczy o tym, że po prostu książka jest jakby oryginalna w swoim zamyśle, ale w wykonaniu chyba już tak nie do końca. Generalnie to była przyjemna lektura, ale nic po tych 2 tygodniach więcej Wam nie jestem w stanie opowiedzieć. Na pewno mnie ta książka jakoś tak szczególnie nie porwała, wiecie. Wiem, że nagrywałam z nią nawet reading vloga, ale totalnie nie pamiętam, co o niej mówiłam. Z jednej strony to jest oczywiście kwestia mojej sklerozy nabytej, natomiast z drugiej strony pewnie częściowo też wina książki. Trochę lepiej pamiętam kolejną książkę, czyli Córkę generała Magdy Witkiewicz. Historia rozgrywa się w wolnym mieście Gdańsku w przededniu wojny i na pierwszym planie mamy relację pomiędzy Elizę, która jest córką emerytowanego niemieckiego generała, bardzo zafascynowanego Hitlerem i jego ideologią, która zakochuje się w Polaku. Ojciec kompletnie nie akceptuje tej relacji, no i zrobi wszystko, żeby ją zniszczyć. Także to mamy jakby na jednym planie, na drugim planie mamy relacje przyjaciół, bohaterów, mamy też pokazane różne sposoby zachowań osób właśnie w tych trudnych czasach. I jakby na trzecim planie i jakby w trzeciej odnodze tej historii mamy współczesność i w tej współczesności spotykają się w pewnym sensie potomkowie bohaterów, o których czytamy w perspektywie historycznej. Ta warstwa dzisiejsza jest chyba najsłabszym elementem tej historii i jak zaczynałam czytać właśnie od tych elementów współczesnych, to zastanawiałam się, gdzie jest moja ulubiona Magda. Bo nie czułam kompletnie jej stylu i nie czułam jej sposobu budowania historii. To mi się pojawiło dopiero w momencie, kiedy przeszliśmy do wydarzeń historycznych. Nie oddziaływały na mnie aż tak bardzo, jak w Jeszcze się kiedyś spotkamy, gdzie po prostu nie mogłam się totalnie oderwać od książki. Tutaj te wydarzenia nie były dla mnie aż tak dojmujące jak tamte. Natomiast zdecydowanie w nich już czułam stylistykę autorki, w nich już czułam to, że ona tak naprawdę w tych rozdziałach się może realizować. Bo te współczesne wydawały mi się za bardzo miałkie i za bardzo takie niedosmakowane. To, co najważniejsze w tej historii, oczywiście kryje się w tych środkowych rozdziałach, w tych, które dotyczą warstwy historycznej, opowiadanych trochę na zakładkę, bo mamy chyba 4 perspektywy i one w pewnym sensie się na siebie nakładają, ale nie w pełni. Także nie mamy takiej sytuacji, że czwórka bohaterów opowiada dokładnie to samo, tylko w momencie, kiedy historia jednej postaci się kończy, to historia drugiej zaczyna się w momencie, jak ta pierwsza zbliża się już do końca. Także mamy różne perspektywy na te same wydarzenia, ale też rozwijanie historii przez kolejnych bohaterów. Ten zabieg mi się bardzo podobał, nie miałam przesytu jakby powtarzaniem tych samych informacji.
To, co najważniejsze właśnie w tej warstwie emocjonalnej, było w elementach historycznych, współczesność trochę pominiemy. Generalnie nie będzie to moja ulubiona książka Magdy, ale cieszę się, że miałam okazję ją czytać. Tak jak zwykle lektura książek Magdy jest przyjemnością, nawet jeżeli nie trafiają do grona ulubionych. Kolejne dwie książki, o których już Wam trochę opowiadałam, to Matka Roku i Wpadka Roku Gabrieli Gargaś. Dwie powieści zachowane w bardzo podobnej stylistyce, tom pierwszy, tom drugi, bezpośrednia kontynuacja, więc nie radzę czytać, jeżeli nie znacie pierwszego tomu, nie czytajcie też opisu, bo zaspoilerujecie sobie w całości jedynkę. Mnie te historie nie porwały, dlatego że nie odpowiadał mi styl. Styl jest bardzo specyficzny i to są raczej książki kierowane do osób, które nie to, że nie czytają za często, ale nie są zwolennikami literatury wyższej. To mają być takie normalne książki od normalnej kobiety dla normalnych kobiet. I ja momentami nie wiedziałam, czy autorka mruga do mnie okiem, czy śmieje się trochę ze mnie, bo ona w pewnych elementach stoi mocno w kontrze do tego trendu idealnego życia na Instagramie. I trochę jest względem niego krytyczna i prześmiewcza. Momentami właśnie nie wiedziałam, czy kieruje to jakby do mnie, na zasadzie śmiejemy się razem, czy śmiejemy się ze mnie. Natomiast to są takie typowo normalne książki. Z nich nie wyciągniecie nic wielkiego. Jest tu parę mądrych przemyśleń, natomiast nie są one jakoś takie bardzo moralizatorskie. To są po prostu takie książki, do których można sięgnąć raz na jakiś czas, czytać na zasadzie, nie wiem, felietonów, czy zamiast artykułów w gazecie, bo też one mają taki trochę pamiętnikarski charakter i skaczemy sobie pomiędzy wydarzeniami opisywanymi z perspektywy głównej bohaterki. Więc nie mamy tutaj ciągłości narracji, tylko właśnie takie fragmenty, z których musimy sobie poskładać całą historię. Przez to właśnie można czytać odcinkowo. To równie dobrze mogłoby się ukazywać jako opowiadanie na przykład w gazetach kobiecych, ale można oczywiście siąść, przeczytać naraz, tylko ostrzegam, że można być zmęczonym tym charakterystycznym stylem. Dla mnie to nie były książki wybitne, nie porwały mnie jakoś szczególnie, odhaczyłam, ale raczej wiecie, no po kolejne tomy ewentualnie, jeżeli się pojawią, sięgać nie będę. W okolicach Wielkanocy zrobiłam sobie mały maraton, więc tamte książki mogliście właśnie w nim widzieć. Kolejną, którą czytałam w tamtym momencie, było Working It RuPaula. Oczywiście z racji mojej magisterki. Książka nic nie wnosi do waszego życia, nic nie wniesie. Można ją potraktować jako ciekawostkę, coś w rodzaju poradnika, ale to tak wiecie, grubymi nićmi szyte. Absolutnie nie będę tego polecać jako lektury obowiązkowej, nawet w temacie dragu. Ja po prostu potrzebowałam przeczytać to do magisterki i na szczęście już mogę wyprzeć tę książkę z pamięci. Jakby nic kompletnie mi ona nie dała, jest trochę wewnętrznie sprzeczna, ale dała mi podstawę do pisania pewnych elementów właśnie w magisterce. Ostatnia książka, którą czytałam w ramach tego małego pseudomaratonu, to była Akademia Mrocznych Zaklęć, tom pierwszy Próby Śmierci, czyli takie trochę Igrzyska Śmierci i trylogia Testy wrzucone do blendera, wylane do książki, uproszczone, spłaszczone, skierowane do trochę młodszych czytelników. Tutaj bardzo dużo rzeczy dzieje się, że tak powiem, deus ex machina, dzieje się z księżyca, z przypadku.
Właściwie nie jesteśmy jakoś szczególnie wprowadzeni w akcję, poszczególne elementy też nie są jakoś bardzo rozbudowane. Miałam wrażenie, że czytam zarys dopiero powieści niż właściwą powieść. To jest zbyt skrótowe, zbyt proste. Prawdopodobnie w kategorii książki młodzieżowej, przygodowej, właśnie dla młodszych czytelników będzie ok. Mi po prostu zabrakło w tej książce jakiejś głębi i jakiejś większej wartości dodanej. Jeszcze jedna książka, którą czytałam w ramach tamtego maratonu, to było A kiedy zniknie pustynia. Nie mam już, przekazałam w lepsze ręce niż moje. Mi się książka jakoś szczególnie nie podobała. Jest mało realistyczna, mało wiarygodna w warstwie samych wydarzeń i możliwości przeżycia pewnych postaci i zachowania pewnych postaci w określonych sytuacjach, natomiast nadmiernie moralizatorska w przekazie. Generalnie mam tutaj świat, w którym drzewa są towarem deficytowym, natura już tak naprawdę nie istnieje, ludzie polują na te drzewa, ale nie po to, żeby je zachować i żeby uratować ten swój świat, tylko żeby nimi handlować i dzięki nim się utrzymywać. Także nawet biorąc pod uwagę, że to była oczywiście futurystyczna wizja i utopijna, też dystopijna wizja świata, to dla mnie to po prostu było mało wiarygodne i bardzo wyraźnie wskazywało, co autorka chciała przekazać. To miało być takie proekologiczne, pronaturze, no i wszystko fajnie, takich przekazów potrzebujemy, ale chyba w moim wieku ja nie potrzebuję przekazów tak bardzo nachalnych i tak bardzo wprost, bo pewne rzeczy są tak oczywiste, że książka im nie pomoże, chyba że faktycznie przeczytają ją dużo młodsze osoby. Ale to musiałaby być wtedy książka skierowana, nie wiem, do czytelników 10-12-letnich, a myślę, że ten próg wiekowy, do którego książka jest skierowana, faktycznie jest trochę wyższy. Także idea była szczytna, cel był szczytny, ale coś jakby w realizacji poszło nie do końca tak. Zresztą też na co i Wy zwracaliście uwagę, książka jest wydana w taki sposób, to podejrzewam, że nie jest kwestia polskiego wydawcy, podobno w umowie licencyjnej były takie wymagania autorki, ale książka jest wydana w taki sposób, że z jednej strony mówi o oszczędzaniu drzew, o szanowaniu przyrody i tak dalej, ale z drugiej strony w książce jest tyle wolnej przestrzeni, tyle światła, jest tak złożona, że gdyby złożyć ją inaczej, mogłaby być połowę krótsza i faktycznie oszczędzać te drzewa, a nie tylko mówić o tym, że trzeba oszczędzać drzewa. Oczywiście to jest jakby drobiazg i tak dalej, ale pewnego rodzaju dysonans, na który i Wy zwracacie uwagę. No i książki, z którymi zamknęłam kwiecień, widzieliście w poprzednim odcinku, to trylogia Liny Kiefer, Don't Love Me, Don't Hate Me, Don't Leave Me. Absolutnie się w nich zakochałam, słuchajcie. Nie liczyłam na wiele, nie spodziewałam się, że to będzie aż tak dobra seria, ale słuchajcie, pierwsze dwa tomy są obyczajowe, trzeci tom jest kryminalno-sądowy, jest new adultowo, ale nie naiwnie, styl jest dojrzały, bohaterowie mają swoje tło, ich zachowania są uzasadnione, ich motywacje są uzasadnione, są bohaterowie drugoplanowi, którzy robią tutaj świetną robotę. Dla mnie to jest po prostu jedna z najlepszych serii młodzieżowych, jakie w ostatnim czasie czytałam, jeżeli nie jedna z najlepszych serii w ogóle.
Także jeżeli jeszcze nie znacie, odsyłam Was do poprzedniego filmu, w którym mówiłam więcej, ale bez spoilerów. No i odsyłam Was też do lektury, bo naprawdę uważam, że warto i że to są akurat te książki, o których nie mówi się wystarczająco dużo. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o mój książkowy kwiecień. Tak jak zwykle czekam na Wasze podsumowania miesiąca w komentarzach. Dajcie znać, co czytaliście, czy znacie może którąś z książek, o których mówiłam, jak się Wam podobały. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, będzie tutaj. Linki do pozostałych odcinków z tego miesiąca znajdziecie w opisie, poniżej opcja subskrypcji kanału, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!